Jeśli masz dość pomidora na kanapki lub klasycznej surówki, która cały czas pojawia się do Twojego obiadu, to zapraszam Cię dziś na pyszną i bardzo prostą surówkę z kapusty pekińskiej. Przygotujesz ją w mniej niż 10 minut, a smak Cię zachwyci. Sprawdź przepis u siebie w kuchni, napisz w komentarzu, jak Ci się podoba i zasubskrybuj mój kanał. Smacznego!
W misce łączę pokrojoną drobno kapustę pekińską. Jeśli wolisz, możesz użyć białej kapusty. Do miski dodaję pokrojoną paprykę oraz tartą marchewkę. Wszystkie składniki do przygotowania surówki znajdziesz na końcu filmu. Następnie dodaję tarte jabłko i posiekaną natkę pietruszki. Surówkę doprawiam do smaku majonezem, jogurtem naturalnym oraz solą i pieprzem. Taka surówka idealnie sprawdzi się na grilla i do obiadu. A jak Ty podasz ją u siebie? Pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał. Smacznego!